Hej! Z tej strony yy, natakaxd oraz...
KopikowaXD.
Tak. Razem gramy na jednym serwerze i yy, no, będziemy wam nagrywać dziesięciominutowe filmiki. No i będziemy pokazywać właśnie, jak gramy. Będziemy się teraz właśnie zachowywać tak y, normalnie, jakbyśmy nie nagrywały. Dobra, skończyliśmy na cookiesach, tak?
Tak! A teraz idziemy do mnie i do, wstawię się pochodnie.
Aha, pochodnie. No daj, bo ty to nie umiesz robić, co nie?
No to jasne, umiem.
Tyl- tylko Nataka tak.
To mi się nie chce.
Tylko ja tak umiem.
Nieprawda.
Tepam się do ciebie. T P, a jak to? Aha, kopikowa, kopikowa. X D. No dawaj.
Nie dam.
A no, yy, kopikowo! Dawaj, już. No.
A już chciałaś to powiedzieć, no nie?
<laughs> No dobra, zdradzimy to widzom. <clears throat> Przed filmikiem umawialiśmy się. O, tutaj stoi moje super drzewko, które ci postawiłam. Dobra, nieważne. <clears throat>
To chciałaś zdradzić widzom?
Aha, przed filmikiem <laughs> umawialiśmy się, że nie będziemy do siebie mówić po imieniach, ale skoro ja, czyli Natalka, jestem aż tak y, niemądra, że tak powiem, to oczywiście musiałam palnąć tą głupotę i <laughs> no i
Ale wiesz, że tego nie powiedziałaś, tylko już chciałaś to powiedzieć.
no i wszystko się już wydało. O, kąpię się, kąpię się. <laughs>
A wy nie wiecie, jak ja się nazywa.
Ona się nazywa Ania.
Aż ty.
<laughs> Ha, nie możesz mnie bić. <laughs> Zobaczymy się.
Skandal. Jedziemy na Warp S albo na P W P. Jak to się mówi? <laughs>
To muszę iść na razie wszystkie te, wszystkie rzeczy moje, wszystkie moje rzeczy odłożyć. Bo się o nie boję. Boję, boję.
Kto mi tutaj roślinkę zdeptał?
A ja wiem, mnie się nie pytaj.
To byłaś na pewno ty.
Nie, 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 bo to nie Natalka, to nie Natalka.
Jesteś płot.
Nie jestem zła. Wcale.
To.
<clears throat> To na Warp S, nie, na P V P idziemy. Co się będzie?
To jakie T V P?
No na P V P bić się.
Nie na T V P, tylko na jakieś P W P.
No <laughs> P V P ja nie mogę.
<laughs>
Myślałam, że to dłużej nagrywamy, a my nagrywamy dopiero z dwie minuty.
O, ja też myślałam, że jakieś dwadzieścia minut.
dwadzieścia minut?
<laughs>
Nie, no tak to na pewno nie. No kurde no, jakie cofki.
Wezmę sobie świec. No, to mnie lagi są tutaj na tym strasznie serwerze.
Ja nie mam lag, ale mam cofki. No kurczę. Jakie niegrzeczne cofki.
Jakby co, to mi oddasz ciastko, no nie?
Nie. To moje.
To ja je zostawię. A miecz mi oddasz?
Jaki? Ja ci, ty mi mieczu nie dawałaś.
Ale nie, jak mi tam dedniesz, bo sobie zrobię diamentowy.
Dobra. A wiesz, że tam cię inni też mogą?
A to nie zrobię diamentowego, zrobię żelazny.
Nie radzę. Ja idę tam z drewnianym albo kamiennym.
A żelaza mi tam nie szkoda.
To ile masz?
Osiem.
Aha. No to ja już czek- ja już czekam na P V P.
Dużo, nie? A ja przybywam, czekaj, jeszcze muszę patyka zrobić.
No to przybywaj szybciej.
O, mam diamentowy. Eee, żelazo chciałam ze sobą wziąć normalnie.
Ty. Dałabyś mi.
No mało mam.
Mało, ale ci nie szkoda.
<laughs>
<laughs> No chodź.
Mogę ci dać dwa.
No dawaj już, chodź szybko. O, jesteś.
O, jakie fajne łby. A już tutaj byłam kiedyś, tam jakiś gościu dednął.
Fajnie. Dobra, idziemy.
Skaczemy. A ja mam, nie, nie mam miecza.
No to trudno. Trzeba sobie załatwić.
No nie, mimo.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy przed nimi.
Mimo tak, czekaj, ja idę do domu. <laughs>
No teraz mi mówić, jak ja już weszłam, no. I jestem przy takich złych ludziach, co mnie biją.
Bo nie mogę iść. Sandal.
No kurde, utknęłam, no.
No nie dednie, dednie mnie. O, już mnie dedną. Weź moje mięsko.
A ja wiem, gdzie ty był, gdzie ty, gdzieś ty dedła?
O, ktoś mi wziął moje mięsko, no. Idę do domu.
No mieliśmy się teraz bić, tak? Tak mi,
No czekaj, idę do domu, bo mnie ktoś dednął.
tak mi się przynajmniej wydawało, nie? Ale dobra.
No gdzie jest mój miecz?
No, ktoś ci mógł zabrać, nie?
Ale nie, bo ja go w ogóle nie wzięłam ze sobą.
Aha.
Został. Jakimś cudem.
<coughs> Tak, ja tak ogólnie jestem chora dzisiaj.
Łukasz Szelek.
O właśnie, dlatego mnie dzisiaj w szkole nie było. Jezu, bije mnie, bije mnie, bije mnie, bije mnie, bije mnie.
Wydawało mi się, że cię słyszę w szkole.
Tak? To mój, to mój dół.
No. Już mam o mamy nawet.
<laughs> Widzisz? Za, du- za dużo ze mną przebywasz. <laughs> Ej, wiesz, że zabiłam gościa i dostałam dwadzieścia dwa mięska?
<laughs> Ile?
dwadzieścia dwa.
A, ja tyle miałam mięsek, wiesz?
<coughs> To może twoje. A jakie? Bewsztyki czy pieczone schaby?
To ze świni takie, takie, wiesz.
To też właśnie to mam. Pieczony schabik. Czekam tutaj, aż ktoś tylko wejdzie i wtedy tylko pach, pach.
Kroczyłam do akcji.
To wiesz, gdzie ja jestem? Chyba nie wiesz.
Nie.
O, widzę cię, widzę cię, jak ładnie biegniesz.
No, jakąś tutaj ten, ścigam ją.
Czekaj, bo sobie patrzę, jak ładnie biegasz. Patrz, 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 stój, stój. Patrz się do tyłu.
Tak. No i widzę szkło.
No, jestem za... Ale ja jestem za tobą. No, odwróć się do tyłu i patrz w górę. Tak jakby.
Nie widzę cię.
Na takim pomoście. O, tu, tu, stój.
O, jakiś gość tutaj przyszedł. Zabiję go. No, poszedł. Poszedł, poszedł.
Kto się do mnie tepnął?
O, dostałam jego miecz, zabiłam go.
A ja, a ja, a sobie patrzę, jak sobie ładnie sie-, siedzisz przy tej lat, przy tej kopalni.
Co?
O, patrz, i będziesz mnie teraz widzieć. Będę naprzeciwko tobie. Jak tam wyjdziesz na górę.
Dobra, wyjdę na górę jakoś.
No to wyjdź. O kurde, jest gość, jest gość.
Nie da się. A nie, jednak da się. Jaki mam miecz? Nie widzę cię.
A ja ciebie tak.
O, tam jest domek na drzewie. Idę do niego. To mnie tam bije.
To ja na tym domku na drzewie to... Ale patrz się na mnie, no.
No cię nie widzę.
Na takiej wieży jestem. Kurde, myślałam, że mnie gościu chce bić.
O, ma siekierę, on ma połę ode mnie. Siekiera jest lepsza jest.
Widzę... Widzę, wi-, no, tepnij się do mnie, to ci pokażę, gdzie byłam.
Czekaj. O, dostałam jego siekierę, widzisz?
Tep, tepnij się do mnie.
O, znalazłam patyka. A nie, to jest miecz.
No tepnij się, no.
No czekaj.
O, tutaj ciągle stałam.
Bije mnie coś.
Na pewno nie ja.
Już mam dwa miecze. Nie, trzy mam już miecze. O, tam jakiś gość jest, idę go dziabnąć tam.
I ciapnąć go, tak, masz rację.
A jak nie, to idź po moje miecze.
Nie, <laughs> idź sama sobie idź.
No czekaj, bo tam nie mogę skoczyć. Ja pewnie spadnę. Nie idę tam.
A to nie idź. Nikt cię nie zmusza. <coughs>
Dobra, zaryzykuję mieczami.
Oj, musimy kończyć niestety. Tak, to na dzisiaj tyle, także cześć i pa. Pozdrawiam wszystkich gorąco.
Trzy.
No trzy, tak, no trzy.